Jak sprawić, żeby dziecko pomagało w obowiązkach domowych? W naszym świecie wszyscy mamy obowiązki. Dzięki nim czujemy się potrzebni, ważni. Każdy z nas wnosi jakąś cegiełkę w życie, czy naszej rodziny, czy naszej społeczności. Lubimy czuć się ważni i lubimy czuć się potrzebni. Dzieci mają tak samo. Każde dziecko lubi o sobie myśleć, że jest ważne, potrzebne i że jest kompetentne, że jest duże, silne i że już coś potrafi. Dajmy im tę możliwość. Obowiązki domowe nie muszą być straszną traumą ani dla Was rodziców, ani dla dzieciaków, pod warunkiem, że wiemy, jak skutecznie sprawić, żeby chętnie wykonywały te obowiązki. Jak to zrobić? Po pierwsze, nie zaskakuj dziecka. Ustal, że do jego obowiązków należy zaścielenie łóżka albo odniesienie talerzy po obiedzie i przestrzegaj tego. To nie może być tak, że dziecko się bawi spokojnie, a ty nagle tam, wiesz, strzelisz palce, Kamil, śmieci wynieś. Nie, to w ten sposób nie zadziała. Zobaczysz, że będzie opór. Okay? Jeżeli raz zaścielisz łóżko po chłopaku, a raz nie zaścielisz, nie dziw się, że nie będzie o tym pamiętał. Naprawdę nie. Ustal, co jest do zrobienia i zawsze tego przestrzegaj. I niech to będzie ta rzecz, która zawsze jest do zrobienia przez to właśnie dziecko. Kolejna rzecz. Ustal czas realizacji tegoż właśnie zadania, czy tegoż obowiązku. To nie wystarczy powiedzieć, słuchaj, bo y, zawsze masz y, talerze do zmywarki odnieść, nie? No to on będzie miał to czas. Skończy się obiad, a on na podwórko, nie? No ale przecież ty masz talerze. No ale to ja później to zrobię. Czas jest, musi być oznaczony, realny i konkretny. Masz odnieść talerze po obiedzie zawsze wtedy, kiedy kończy się obiad, tak? To jest bardzo konkretny czas. Albo masz wynieść śmieci zawsze wieczorem, czy zawsze rano, jak idziesz do szkoły, tak? Musi być czas, daj czas. Albo sprzątasz w swoim pokoju zawsze w sobotę rano, kiedy wszyscy to robimy. Ja sprzątam, twój brat sprząta i ty też wtedy sprzątasz, tak? Ty wyznaczasz czas. Mało tego, czyli dziecko musi wiedzieć, co ma zrobić oraz kiedy ma to zrobić. Po trzecie, nie nazywaj obowiązków obowiązkami. Nikt nie lubi kurczę obowiązków. Nazywaj to raczej zadaniami specjalnymi, a dziecko mianuj agentem do zadań specjalnych albo asystentem do zadań specjalnych. Kup mu specjalną czapkę, albo daj mu specjalną, wiesz, opaskę, albo specjalną odznakę. Słuchaj, to jest specjalny agent i on ma specjalne zadania. Zupełnie inaczej wykonuje się zadania specjalne albo asystuje się mamie, kiedy jest się takim właśnie, taką właśnie ważną osobą, tak? Obowiązek to ty wykonaj, to, to czuję się trochę, wiecie, taki w niższej pozycji, ale ja jestem ważny, kiedy wykonuję specjalne zadania, tak? Także zmień po prostu nomenklaturę, zmień tylko nazwę, zobaczysz, jaki będzie efekt. Kolejna rzecz, pamiętaj, Nie zapomnij podziękować za wykonanie zadania. Nie mów, och, super, cudownie, nie mdlej w ogóle ze szczęścia, tylko powiedz, dobra robota, fajnie, o, świetnie, zrobiłeś już to, rewelacja. Tyle wystarczy, doceń, zauważ, tak? Nie piej z zachwytu, po prostu podziękuj, dzięki, super, dzięki, jest okej. Tyle, wystarczy. Kolejna rzecz, podziel jego pracę na małe odcinki. Nie mów mu, posprzątaj pokój. Możesz tak powiedzieć, ale powiem Ci, jeżeli tak robiłaś, czy robiłeś i efekty były marne, to prawdopodobnie dlatego, że wizja posprzątania pokoju to jest po prostu jakiś koszmar, to będę robił dwie godziny, trzy godziny, pół dnia, masakra. Powiedz raczej tak. Dobra, powycieraj kurze z mebli. Najpierw powycieraj z komody, a potem z biurka. Okej. Jak powycierałeś z biurka, zostają Ci jeszcze te półki i masz odkurzanie załatwione. Teraz tylko jeszcze pościelisz łóżko. Jak pościelisz łóżko, to tylko małe odkurzanie dywanu yy, i jesteś po robocie. Na małe odcinki i wiesz, fajnie jak pomagasz głosowo, fajnie jak gdzieś tam jesteś. Nie zostawiaj dziecka z tymi obowiązkami samego na pewnym etapie. To jest długoterminowa inwestycja i ona się zwraca. Powiem Ci, warto zainwestować czas i energię w to, żeby być przy dziecku, kiedy ono uczy się wykonywać zadania specjalne. Zwrot z inwestycji jest po prostu rewelacyjny. I kolejna rzecz, bardzo fajnie działają systemy motywacyjne w postaci naklejek, czy też takich, wiesz, uśmiechniętych buziek przyklejanych na, na lodówkę. Jak zadanie ma być wykonywane przez tydzień, to dziecko zbiera sobie codziennie po jednej buźce. Po upływie tygodnia, kiedy zebrało siedem buziek, może wybrać sobie jakąś nagrodę specjalną. To nie musi być materialna rzecz. To może być coś fajnego, co robi się z rodzicami. To oczywiście mogą być lody, to może być gdzieś jakaś wyprawa, to może być wyjście na basen ekstra, to może być pójście na kulki, to co dziecko lubi, tak? Po tych siedmiu naklejkach możesz ustalić też trzy. To od Ciebie zależy. Dziecko otrzymuje coś fajnego, tak, żeby je zmotywować do tego, żeby chciało to robić. I kolejna rzecz. Jeżeli efekty pracy dziecka nie są perfekcyjne, daj spokój, nie poprawiaj przy dziecku, nie mów, nie dociągnąłeś tu, nie zrobiłeś tego. Nie, bo to demotywuje. Tak, bo dziecko nie będzie chciało tego robić. Popraw sama. I tyle. Poprawi się następnym razem. Posłuchaj, całe życie przed nim. Nikt nie jest doskonały na początku. Lepiej, jak powiesz, zrobiłeś najlepiej, jak potrafiłeś. No jest okej, wystarczy. Słuchaj, to jest kilkulatek, on jeszcze się uczy, daj spokój. Możesz też sytuację taką potraktować żartobliwie. Jeżeli na przykład zapomni rozłożyć talerze przed obiadem, Weź garnek i udawaj, że nalewasz wprost na stół. Nie? Sytuacja <laughs> jest tak śmieszna i tak żartobliwa, że dziecko się zorientuje, że coś zapomniało i będzie się z tego wszystkiego śmiało. Nie rób tragedii, nie rób dramatu, raczej się uśmiechnij, tak? Podchodź na luzie i z dystansem. To jest życie, to jest wychowanie, to są dzieciaki. To może być bardzo fajna rzecz. Staraj się zmieniać zestaw zadań specjalnych co tydzień. Daj dziecku jeden, dwa obowiązki, czyli zadania specjalne. Możesz w tym celu przygotować pudełko, do którego wrzucisz napisane na karteczkach zadania. Dziecko sobie losuje jedno czy dwa zadania na następny tydzień. Jeżeli masz kilkoro dzieci, dla każdego przyszykuj osobne pudełko i osobne zadania, ponieważ to są dla każdej grupy wiekowej to są zupełnie inne zadania. Ale jeżeli dwa, to wszyscy mają dwa. Jeżeli jedno, to każdy ma jedno. Każdy sobie losuje. Zadania specjalne po prostu są wymieniane co tydzień, żeby nie było nudno, żeby było ciekawie. Co zrobić, gdy dziecko postawi opór i nie wykona zadania? Kara? Wystarczy, jak nie dostanie buźki. To nie jest koniec świata. Tobie też się czasami nie chce. Okay? Pamiętaj, jeżeli dajesz zadanie, to jest Twoja odpowiedzialność, żebyś dopilnował czy dopilnowała, żeby dziecko to wykonało. Jeżeli nie wykona, po prostu nie dostanie buźki, opóźni się otrzymanie nagrody specjalnej. I tyle. I wystarczy. I wszyscy zadowoleni. Budujesz przede wszystkim fajną, ciepłą relację. I to jest Twoje najważniejsze zadanie. Nie pozwól, żeby sprzątanie, też obowiązki domowe były przyczyną awantur w Twoich domu. Nie warto. Moi drodzy, dajcie lajka, jeżeli materiał Wam się podobał. Zostawcie komentarze, jak to wygląda u Was w domu. Udostępnijcie, jeżeli uważacie, że to się przyda innym ludziom. Pozdrawiam!